Siemanko, siemanko, Samiec Afol z tej strony, witajcie na moim kanale. Dziś najlepszy zestaw z serii Avatar, mianowicie Drzewo Dusz i Toruk Makto. Postaram się Was przekonać, że warto wydać kasę. Na końcu wszystko sobie to oświetlimy i zobaczycie, jaki jest piękny efekt tego drzewa dusz. Zapraszam Was do świata Pandory. 1112 klocków zamknięte w tym oto pudle. Do tego za cenę 730 zł katalogowo. Czy warto? Moim zdaniem warto, aczkolwiek fajnie wyrwać go na jakieś promce. Mnie udało się to zrobić na Black Friday. Dałem troszeczkę ponad 400 zł, także myślę, że cena rewelacyjna. Ale teraz jesteśmy także w stanie wyrwać ten zestaw za około 5 stówek i za tyle myślę, że warto go kupić i postaram się Was dziś do tego przekonać. Zobaczmy, co jest w środku, porozmawiajmy trochę o pudełku i zabieramy się za składanie. No i mamy nasze pudełeczko, które prezentuje się obłędnie. Tutaj kolorystyka jest po prostu totalny sztosik. Pięknie to wygląda, bije kolor z prawej strony, fajne zdobienia mamy tutaj, spójrzcie, narysowanych tych naszych Navi. Pięknie się to prezentuje. No na pierwszym planie mamy nasze drzewo dusz, czyli tak naprawdę dom, główny dom po tym, jak drzewo matka, drzewo dom zostało zniszczone. Mamy wielkiego Toruka, którego dosiada Jake Sully, żeby tak naprawdę odkupić winy, bo właśnie w ataku na drzewo dom przyznał się wtedy wszystkim Navi i został wygnany, że jednak szpiegował dla ludzi, którzy zwani są ludźmi nieba. Szpiegował dla ludzi i od początku wiedział, że tak się to skończy raczej, czyli atakiem na ich stolicę. W zestawie mamy także cztery minifigurki. Wspomniany Jake Sully, oprócz tego Moat, czyli Sahili, główna szamanka, matka Neytiri. Mamy je tutaj na dole. No i przywódcę Tsuteja, czyli wybranego przez starszyznę po śmierci ojca Neytiri, wybrany został przez starszyznę Tsutej jako najlepszy wojownik na przywódcę klanu. Pięknie to wszystko wygląda. Tutaj już mamy pokazanego Toruka, takiego udomowionego, bym powiedział. Siedzi sobie spokojnie, bez rozpostartych skrzydeł, aczkolwiek z nimi osiąga wielkość 49 cm, co mamy na lewej stronie pudełka podane, i 27 cm wysokości, także kawał ikrana z niego, bo tak nazywały się zmory właśnie na Pandorze, a on był ich przywódcą. No i co tutaj dużo powiedzieć? Mamy także konia, o którym nie wspominałem, mroczny koń, który także został udomowiony właśnie przez klan Omaticaya, czyli klan niebieskich fletów. No naprawdę prezentuje się to pięknie. Drzewo dusz. Czym było w ogóle drzewo dusz? No najświętszym miejscem tak naprawdę z Eyłą, czyli z <laughs> ich bóstwem mogli się łączyć przez Sahel, czyli więź taką nawiązywali właśnie ze swoimi przodkami chociażby, których zabrała już Eywa, czy też z samą planetą Pandorą. W tle mamy także niesamowite, niesamowite przeszkadzajki terenowe, czyli tak naprawdę jakiś taki masyw skalny, coś takiego. No pięknie się to prezentuje, bo powiem Wam szczerze, że te miętowe klocki z brązowymi, z tymi ciemnymi kolorami i te zwisające sople różowe z tych lawendowych liści. No pięknie to się prezentuje. Nie mogę się doczekać, aż dorwę się do tego zestawu i chyba nie ma na to czekać. Otwieramy i zaczynamy budować. Na początku przy użyciu pierwszej instrukcji budujemy tak naprawdę roślinność Pandory i jakieś tam ukształtowanie terenu. Do tego mamy figurkę wojownika Tsutei, no i mrocznego konia. Do tego w drugiej instrukcji używamy worka numer 2 i numer 3. Tutaj masyw skalny i figurka Neytiri. Worek numer 4, 5 i 6 i nasza trzecia instrukcja to nasze drzewo dusz. No i na końcu 7, 8, 9 mamy naszego Toruka. No, prezentuje się to świetnie. Oprócz tego mamy jeszcze fajne, ciekawe wstawki w środku instrukcji, przebitek ze scen filmu.
Tak prezentują się przebitki, o których Wam wspominałem. Macie Toruka, macie nasze tytułowe drzewo dusz i piękną, kolorową roślinność Pandory. Dobra, budujemy zestaw i zabieramy się za recenzję. No i mamy nasze drzewo dusz, naszego Toruka, skały, ukształtowanie terenu Pandory, no i nasz klan Omaticaya, także piękny jest to zestaw, pierwsze wrażenie, no wow, tutaj kolorystyka po prostu bije nam świetny kontrast kolorów po oczach, bo mamy dużo jaskrawych kolorów i to wszystko jest jakby w zabudowie takiej, powiedziałbym, szarej, wypłowiałych kolorów, takich jak brązowy właśnie przy drzewie dusz, oliwkowy, ciemnoszary, beżowy. Takie kolory są głównymi kolorami, a wszystko jest tu okraszone tymi pięknym różem, lawendowym kolorem z drzewa dusz, czy też pięknymi dodatkami miętowymi i świecącymi dodatkami. Prezentuje się świetnie, przecudowna ozdoba na półkę. No i zabieramy się za recenzowanie po kolei wszystkiego, co tutaj nam przedstawiono. Zaczniemy sobie może od samych figurek. No i mamy nasze figureczki od prawej strony Tsu'tey, czyli główny wojownik tak naprawdę. Spójrzcie, jak się prezentuje jego malowanie. Tutaj te warkoczyki zwisające mu na twarzy. No pięknie, pięknie to wygląda. Takie w indiańskim stylu jakieś naszyjniki na torsie. Cudownie się prezentują te figurki, naprawdę malowanie pierwsza klasa. Moat, czyli matka Neytiri i główna szamanka. Też pięknie nam tutaj wygląda. No naprawdę cudowne figureczki Neytiria. Po prostu zdumiewające podobieństwo do filmu. Barwy wojenne naszego Jake'a Sully. Pięknie, piękne malowanie, piękna figurka. Najlepsza chyba w tym zestawie. Cudownie wygląda. No i nasz mroczny koń. Z ciekawostek na pewno ten konik to jest kawał konia, bo patrzcie, przedstawimy sobie zwykłego konia. Ma 6 kopyt tak naprawdę. Sześciokopytny jest nasz mroczny koń, ale o ile większy od zwykłego konia. Naprawdę kawał z niego bydlaka. Sami awatarzy też są Tak naprawdę dużo więksi od zwykłych figurek. Patrzcie, w zestawieniu z awatarem, o ile niższa jest zwykła figureczka. Dobra, przejdźmy do ukształtowania terenu i roślinności Pandory. No i spójrzcie po prostu na tą kolorystykę. Pięknie oddany świat Pandory, mamy jakieś skałki i mamy mnóstwo kolorów, tak jak to było w filmie Jamesa Camerona. Naprawdę niesamowicie to wygląda, niesamowicie się to prezentuje i pięknie się to składa. Powiem Wam szczerze, że już od samego początku ten zestaw zrobił na mnie duże wrażenie. Mamy ten piaskowy zielony, mamy czerwone klocki, mamy żółty, mamy lawendowy, mamy fioletowy. Po prostu no, mnogość kolorów jest tutaj naprawdę świetna i to, co wspominałem wcześniej, mamy też klocuszki świecące, ale to, co wspominałem wcześniej, naprawdę ta podstawa, taka baza, czyli skały czy drzewa są w takich szarych, brązowych, oliwkowych kolorach. Sam teren jest też taki beżowy, a całe dodatki, cała ta roślinność jest niesamowicie kolorowa i pięknie się to prezentuje. Zobaczcie tutaj w tym przypadku naprawdę to listowie, te wszelkie, ta cała roślinność tak naprawdę pięknie, pięknie to wygląda. I co tutaj dużo mówić, składając to miałem mnóstwo uśmiechu na swej twarzy, bo naprawdę robi to wrażenie, robi to ogromne wrażenie. Kolorystyka jest po prostu bajeczna. A dodatki, ta największa konstrukcja, dodatki też tych kolorowych tak naprawdę klocków. Musiałbym tutaj wszystkie lampy pogasić, ale poczekajcie. O, widzicie to? <laughs> Niesamowicie to wygląda. Wszystko tutaj też świeci, jak sobie naświetlicie te klocuszki. No i naprawdę robi to niesamowite wrażenie. Przejdźmy sobie do naszego drzewa dusz. No i zachwytów nie ma końca. Tak prezentuje się nasze drzewo dusz i po prostu jest ono dla mnie przecudowne. Przecudownie jest oddany klimat tego drzewa poprzez nasze te pnącza kolorowe, różowe, lawendowe liście, liany uzyskane za pomocą naszych biczy. No pięknie to wygląda i sama kolorystyka tego drzewa. Po prostu miód, cud, orzeszki. To wszystko, o czym opowiadałem wcześniej, ta wypłowiała kolorystyka kolorów takich zimnych, chłodnych, plus te po prostu jaskrawe, budzące do życia kolory różu, właśnie lawendy.
Czy miętowe tutaj liście na dole, po prostu przy korzeniu. Wygląda to cudownie. Spójrzcie też, <laughs> tutaj mamy taką opcję, powiedzmy, żeby łączyć się z bóstwem Eyłą. Tutaj nasze liście możemy sobie odchylić, wsadzić naszego Navi i on sobie tutaj leży. Jak nie kojarzycie, o co chodziło, to w instrukcji przypomnę Wam może scenę z filmu. Tutaj macie, jak się łączyli ze swoim bóstwem, czyli z Eyłą. Naprawdę wygląda to niesamowicie. I ja to jeszcze wszystko oświetlę i naprawdę będzie miało to niesamowity efekt. Ja jestem zachwycony, naprawdę mówię. Wypłowiałe szarości, okraszone cudownymi kolorami, jaskrawymi. Piękne połączenie, pięknie to się prezentuje i na pewno będzie niesamowitą ozdobą na półce. Ja naprawdę, mnie osobiście zachwycił ten zestaw, zachwyciło to drzewo. Zobaczcie jeszcze, jak wygląda Toruk. No i mamy naszego Ikrana, przywódcę Ikranów, Toruka. Niesamowity, niesamowity model tego stworzenia. Popatrzcie na tą paszczę. Prezentuje się ona naprawdę zacnie. Naprawdę piękne malowanie tutaj. No cudownie, cudownie tutaj można się rozwodzić, aczkolwiek ja bym się skupił tutaj na minusach, bo na pewno plusem jest jego majestatyczność, kolorystyka jak najbardziej odzwierciedlony jest bardzo fajnie w stosunku do tego, co widzieliśmy w filmie. Rozpiętość skrzydeł, no troszeczkę tutaj te zawiasy, powiedzmy sobie szczerze, chodzą tak sobie, nie ma tutaj szału, jeżeli o to chodzi, ale nie o tym chciałem tak naprawdę. Wykończenie moim zdaniem tutaj w środku naszego Toruka no nie jest jakieś najlepsze, można byłoby to bardziej pozakrywać, aczkolwiek no <laughs> nie ma co się oszukiwać. Lego czasem potrafi jakby nie dokończyć danego modelu, też może nie chcą tego robić, chcą, żeby to było klockowe jak najbardziej. Nie wszystkim się musi podobać, ale na pewno warto mieć go w swojej kolekcji. Podejrzewam, że będzie też można go wyrwać osobno gdzieś tam na <laughs> rynku wtórnym.
Bo jest całkiem ciekawy. Pierwsze skojarzenie moje, jak zobaczyłem Toruka, mówię, przecież to jest Smok Kaja z Ninjago. Ale nie oszukujmy się. Popatrzcie, czego nie ma Toruk, a co ma Smok Kaja z Ninjago. Tutaj to świetne wykończenie. Cudownie jest to wszystko pozakrywane i nie widzimy, dużo odstudowanych jest klocków. Mamy tą klockowość, są te klocki, ale to nie bije po oczach, tak jak w przypadku Toruka. No i druga sprawa, materiałowe skrzydła są dużo fajniejsze niż te plastikowe. Z czasem podejrzewam, że one u Toruka zaczną się jakoś odkształcać, może nawet od temperatury, jak będziemy go trzymać sobie gdzieś na słonecznionym miejscu, będą tutaj się odkształcać, tym bardziej, że ruszając tymi skrzydłami, układając je jakoś w inny sposób, no może to wyglądać nieciekawie. No ale cóż, nie można mieć wszystkiego. Mogłoby być lepiej. Jest bardzo dobrze. No i mamy nasze drzewo dusz w całości razem z Torukiem, z naszymi Navi i naszym mrocznym koniem. Zestaw prezentuje się niesamowicie. Dla mnie dycha, absolutna dycha, ponieważ robi robotę na półce, jest niesamowitą ozdobą. Do tego bardzo przyjemnie się go buduje, a wszystko podkreśla niesamowita kolorystyka. Kolorowy Toruk z przełamaniem niebieskiego koloru, ale głównymi kolorami tak naprawdę żółty, czerwony i pomarańczowy, czyli taki ognisty ikran, <laughs> bym powiedział. Piękne drzewo dusz okraszone niesamowitymi tymi różowo-lawendowymi liściami. No i całość zwieńczona z tych gór Aleluja, tym ukształtowaniem terenu, masywy skalne i roślinność na Pandorze. Pięknie, pięknie to wygląda, bajecznie się to prezentuje i specjalnie dla Was jeszcze troszeczkę to drzewo podświetliłem. Spójrzcie, jak to wygląda. Ja sobie przygaszę tutaj światło i odpalimy nasze drzewko. Tak to się prezentuje. No powiem Wam szczerze, że naprawdę fajnie to wygląda. Nie wiem jak na filmie, ale na żywo wygląda to świetnie. Możemy sobie tutaj zmieniać efekty tak naprawdę. Ten może nie jest najlepszy, ale taki naprawdę, naprawdę pięknie to wygląda.
Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Trzymajcie się. Cześć.